Zapraszam do opisu, tam znajdziecie ciekawe kanały, które być może też Was zaciekawią. Cześć! W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie na temat cylindrów w dwusuwach, także zapraszam. Jak widzicie, każdy cylinder w dwusuwie ma swoje okna i te okna mają swoje rodzaje, czyli mają swój podział. I jaki to jest podział? Oczywiście cylindrów mamy y, przynajmniej trzy typy konstrukcji i przejdziemy sobie do każdego z nich, omawiając je szczegółowo. Na początku zacznijmy od cylindra z oknem ssącym bez membrany o pojemności pięćdziesiąt centymetrów. I zobaczcie, tutaj na schemacie napisałem oznaczenia, czyli A są to okna płuczące, każdy cylinder w dwusuwie musi mieć okna płuczące, B są to okna wydechowe i każdy cylinder musi mieć te okna wydechowe, C są to okna ssące i oczywiście nie każdy cylinder te okna ssące posiada, a D jest to oczywiście membrana i też nie każdy cylinder ją posiada. I najpierw zobaczmy, jak jest skonstruowany tutaj ten cylinder z dwusuwa z oknem ssącym bez membrany. A mamy kanały płuczące. W tym cylindrze również mamy kanały płuczące. Są to kanały, które biegną z bloku naszego silnika, czyli z karteru, z komory korbowej, ponieważ każdy cylinder jest zasilany z komory korbowej. Kolejno mamy okno B. Jest to okno wydechowe i każdy cylinder musi posiadać to okno wydechowe. Przeważnie to okno wydechowe jest nieco wyższe, ponieważ najpierw mamy cykl wydalania spalin, później mamy cykl wydalania spalin z jednoczesnym ich powrotem oraz zasaniem, zasaniem świeżej mieszanki. I okna C, czyli okna ssące, i nie każdy cylinder je posiada. Na przykład ten cylinder nie posiada okien ssących, ponieważ gaźnik nie jest przykręcany do cylindra, tylko do komory korbowej. I zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj mamy okno C, które przeważnie jest na równi z oknami A, czyli oknami płuczącymi. I oznaczenie tego cylindra byłoby pięćdziesiąt na dwa na jeden na jeden, ponieważ mamy dwa okna płuczące, jedno okno wydechowe oraz jedno okno ssące. I oczywiście oznaczenie D, tutaj oczywiście membrany nie ma. Gdyby okno C było na membramie w cylindrze, moglibyśmy dopisać literkę M, czyli cylinder z membraną. Kolejny typ cylindra jest to cylinder bez okna ssącego z zasilaniem komory na membramie pięćdziesiąt C C C. Jest to dokładnie taki cylinder, ponieważ tutaj nie ma okna ssącego, a zasilanie mamy w komorze korbowej, która ma taki oto gaźnik i również tutaj membramę, membranę, która zamyka nam dopływ paliwa oraz zwiększa efektywność silnika dwusuwowego.
I zobaczcie tutaj teraz, jak to jest wykonane. Tutaj widzimy, mamy cztery okna, dwa po bokach oraz jedno dzielone, które już robi za dwa okna, ponieważ dzielone okna liczymy jako dwa okna. Gdyby było dzielone na cztery okna, by były cztery okna, czyli tutaj mamy cztery okna płuczące, czyli mamy pięćdziesiąt na cztery, jedno okno wydechowe, czyli wpisujemy jedynkę, okna ssącego nie ma, czyli nic nie wpisujemy, membramy w cylindrze również nie ma. Membrana, która jest w komorze korbowej, nie zalicza się do membramy, która jest w cylindrze i cylinder już tej membramy nie będzie miał wpisanej, ponieważ membrana znajduje się w komorze korbowej i każda komora korbowa, jeszcze się nie spotkałem z taką komorą korbową, która nie ma membramy, przeważnie te membramy są w komorach korbowych. I trzeci typ cylindra jest to cylinder z membramą, który ma w oknie ssącym membramę oraz króciec i gaźnik, ma okna płuczące oraz okno wydechowe. I zobaczcie, tutaj mamy dwa okna płuczące, czyli mamy pięćdziesiąt na dwa, jedno okno wydechowe, czyli jedynka, trzy okna ssące na membramie, ponieważ tu są trzy dzielone, czyli trójka, oraz wpisujemy literkę M, ponieważ mamy membramę na cylindrze. I teraz jak to działa? Mniej więcej. Cylinder zawsze ma kanały płuczące na dole. Są to wszystkie kanały, które wchodzą nam z komory korbowej. Przeważnie są to dwa, trzy kanały bądź więcej. Gdybyśmy mieli te kanały dzielone, również okna by były dzielone, tak jak tutaj na obrazku, gdzie mamy sześć okien płuczących. I kolejna rzecz, cylinder bez membrany z oknem ssącym. Taki cylinder ma tendencję do cofania paliwa w gaźnik. Na przykład w jawkach te paliwo zawsze do gaźnika się trochę, z gaźnika trochę się wydastowało oraz silnik był mniej efektywny, więcej palił paliwa i tak dalej. Membramy właśnie wprowadzono po to, aby zapobiegać cofaniu się mieszanki, aby zapobiegać cofaniu się mieszanki. Takie cylindry z kanałem ssącym bez membramy miały słabe zasilanie, cofanie paliwa, częste kłopoty z zalewaniem. Przy nieumiejętnym jeżdżeniu po prostu takie kłopoty występują. No i w dzisiejszym odcinku to by było tyle. Jeśli podobał Ci się odcinek, daj łapkę w górę, udostępnij oraz dodaj komentarz, co sądzisz o takich filmikach. Na razie.